Psychoterapia jest trudnym procesem i ja też jestem zwolenniczką tego, żeby udawać się na terapię w momencie, kiedy ja czuję taką swoją gotowość, tak, że to nie może być pod przymusem albo właśnie w taki sposób, że ktoś mnie popycha do takiej decyzji, tylko to po-, potrzebujemy, żeby to była taka nasza osobista decyzja, że jestem teraz gotowa na to, żeby się skonfrontować z tą przeszłością, ale też teraźniejszością.
A jak ty właśnie rozpoznajesz osobę, która przychodzi na terapię, że jest gotowa na nią?
Zawsze o to pytam pacjenta, z jakiego powodu zdecydował się na, na ten proces. Kilka razy zdarzyło mi się rzeczywiście, że, że osoba powiedziała, że partner ją zachęcił do tego. No i wtedy rozmawialiśmy o tym, czy, czy ta motywacja wewnętrzna u pacjenta też występuje. Jeżeli tak, to super, to możemy pracować dalej. Natomiast jeżeli ta osoba mówi, że, że tylko i wyłącznie została przysłana tutaj albo partner ją, partnerka zapisała, no to, to też umawiamy się na to, że może wrócić, kiedy sam poczuje taką chęć i, i gotowość do pracy.